Witam was bardzo serdecznie z tej strony Napster. A to jest kolejny WoT z modami i mam dziś dla was kolejnego świńsko nielegalnego moda. Właściwie na razie nie jest on nielegalny, bo nie trafił jeszcze oficjalnie na czarną listę, ale podejrzewam, że wkrótce zostanie do niej dopisany. Co za tym idzie? Nic, bo i tak za to nie banują. No ale wiecie, ostrzegam tak, żeby nie było, nie? Słuchajcie, mod po prostu genialny, świński, wredny, niedobry i bardzo, bardzo, bardzo ułatwiający grę. Chyba nawet lepszy od tych całych laserów i innych pierdół, które tak lubicie. Minimapka, która pokazuje wam dokładnie, gdzie patrzy wasz wróg. Słuchajcie, jak dla mnie jest to coś genialnego. Działa na podobnej zasadzie co Zoom Out mod, którego za chwilę wam pokażę, gdybyście nie widzieli, ale jest o wiele lepsza, bo nie musimy sobie oddalać kamery, tylko kątem oka chlypiemy sobie na minimapkę i widzimy, gdzie patrzy wróg. Jeżeli jesteśmy za narożnikiem budynku, za drugim narożnikiem jest wróg, to możemy od razu spojrzeć, czy patrzy na nas, czy nie. Nie musimy się zastanawiać, gdzie jest jego działo, nie musimy oddalać kamery, żeby zobaczyć jego wieżę. Po prostu patrzymy na mapkę, wiemy, w którą stronę patrzy, czy możemy wyjechać i sprzedać mu bombę, a potem uciec, czy nie. Mod genialny, naprawdę genialny, naprawdę nieuczciwy, co za tym idzie. No i za chwilę zaczną się głosy, że jest lamerski. Ja oczywiście jak zwykle nie namawiam was do tego, żebyście używali takich modów. Mówię tylko, że na razie jest on dozwolony przez Wargaming, jeszcze nie został oficjalnie zabroniony. No i to chyba tyle, co mam do powiedzenia na jego temat. Z instalacją nie będzie problemu, bo jest instalatorek, także wystarczy pokazać mu ścieżkę do waszego folderu z wotem. Aha, jeszcze jedna mała uwaga od autora tej modyfikacji. Mod może kolidować z niektórymi konfigami do XVM-a, także jeżeli macie XVM-a, bez XVM-a chyba nawet nie zadziała, z tego co wiem, ale w każdym razie, jeżeli macie XVM-a i macie jakiś swój konfig, a ten mod wam nie działa, to może oznaczać, że jest to winą tego konfigu i wtedy należałoby spróbować jakiegoś innego i zobaczyć, czy mod działa. No i chyba to tyle, co mogę na ten temat powiedzieć. Myślę, że moda tego nie da się przecenić. On jest po prostu genialny. Bardzo mi się podoba, choć jak mówię, jest świński. Dzięki za uwagę, na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, na razie, cześć.